Wydatki posłów. Prawdziwa cena demokracji. W Polsce co kilka lat odbywają się wybory parlamentarne. Obywatele wybierają swoich przedstawicieli i wierzą, że ci będą działać na rzecz społeczeństwa. Jednak za pracą posłów kryją się również ogromne pieniądze, które pochodzą z budżetu państwa. To my wszyscy, płacąc podatki, finansujemy nie tylko pensje parlamentarzystów, ale także prowadzenie biur poselskich, podróże służbowe, strony internetowe i wiele innych wydatków. Teoretycznie wszystko to ma służyć sprawnej komunikacji między posłem a wyborcami, ale w praktyce wygląda zupełnie inaczej. W ostatnich latach coraz częściej docierają do opinii publicznej informacje o wydatkach, które budzą zdziwienie, a czasem wręcz oburzenie. Okazuje się, że pieniądze przeznaczone na działalność poselską bywają wydawane na cele, które trudno uznać za niezbędne. Strony internetowe kosztujące dziesiątki tysięcy złotych, biura poselskie, które istnieją tylko na papierze, luksusowe gadżety kupowane za publiczne pieniądze, czy wreszcie rozliczanie kilometrów, których nikt nigdy nie przejechał. To wszystko pokazuje skalę problemu i brak realnej kontroli nad tym, jak wydawane są środki podatników. Strony internetowe za dziesiątki tysięcy złotych. W dobie internetu i mediów społecznościowych posłowie potrzebują nowoczesnych narzędzi komunikacji. Strona internetowa może być wizytówką polityka i miejscem, w którym obywatel znajdzie kontakt, informacje o dyżurach czy relacje z działalności parlamentarnej. Problem zaczyna się wtedy, gdy koszt stworzenia takiej strony nagle wynosi 45 tysięcy złotych lub nawet 47 tysięcy. Reporterzy, którzy sprawdzali te wydatki, zauważyli rzecz bulwersującą. Wiele stron, na które posłowie wydali tak ogromne kwoty, w ogóle nie istnieje. W internecie nie ma ich śladu. Wpisując adres domeny, często trafia się na pustą stronę lub komunikat o błędzie. To oznacza, że pieniądze zostały wydane, faktury wystawione, a efekt końcowy nie istnieje. Dla porównania można sprawdzić ceny rynkowe. Profesjonalna strona internetowa dla małej firmy czy nawet organizacji społecznej to koszt od kilku do kilkunastu tysięcy złotych. Nawet bardzo rozbudowany portal z bazą danych, systemem logowania i zapleczem technicznym kosztuje mniej niż kwoty, jakie posłowie wpisują w swoich rozliczeniach. A tu mówimy tylko o prostych stronach z informacjami i zdjęciami. Wygląda to tak, jakby w świecie polityki obowiązywały zupełnie inne standardy finansowe. Tam, gdzie przeciętny przedsiębiorca zapłaciłby 5 tysięcy, poseł potrafi rozliczyć 10 razy więcej. I nikt tego nie sprawdza. Biura poselskie, które istnieją tylko na papierze. Jeszcze większe emocje wywołuje sprawa biur poselskich. Każdy poseł ma prawo prowadzić biuro, w którym przyjmuje wyborców, organizuje spotkania i zbiera informacje o problemach mieszkańców swojego okręgu. Brzmi to dobrze i sensownie. Niestety rzeczywistość jest inna. W wielu miejscowościach biura istnieją jedynie na papierze. Reporterzy odwiedzali lokale, które miały być siedzibami poselskimi i znajdowali puste pomieszczenia. Często nie było tam nawet tabliczki informacyjnej. A jednak poseł rozliczał wydatki. Zdarzały się przypadki, że na takie biuro przeznaczano nawet 300 tysięcy złotych rocznie.
Mieszkańcy pytani przez dziennikarzy odpowiadali jednym głosem. Nigdy nie widzieli posła w tym miejscu, nigdy nie odbywały się tam żadne spotkania, nikt nie pracował w biurze. To było biuro widmo, oficjalnie istniało, bo dokumentacja finansowa była w porządku. W praktyce nie działało, ale pochłaniało setki tysięcy złotych publicznych pieniędzy. Problem w tym, że kontrola nad takimi wydatkami praktycznie nie istnieje. Poseł przedstawia rachunki, a kancelaria Sejmu je akceptuje. Jeśli lokal wynajmowany jest od znajomego, nikt nie sprawdza, czy faktycznie prowadzi się tam działalność poselską. System pozwala na dowolne interpretacje, a posłowie chętnie z tego korzystają. Luksusowe zakupy za publiczne pieniądze. Kiedy patrzymy na katalog wydatków posłów, w oczy rzucają się także zakupy, które trudno wytłumaczyć potrzebami pracy parlamentarnej. Jednym z najbardziej znanych przykładów jest pióro marki Waterman z grawerem, za które zapłacono 1600 zł. Inny poseł kupił porcelanowe filiżanki, kolejny zainwestował w robota sprzątającego. Czy naprawdę takie przedmioty są niezbędne, aby poseł mógł pełnić swoje obowiązki? Trudno sobie wyobrazić, by grawer na piórze miał wpływ na jakość stanowionego prawa. Takie zakupy budzą skojarzenia z luksusem i prywatną wygodą, a nie z działalnością publiczną. Obywatele patrzą na te informacje z coraz większym oburzeniem. W kraju, gdzie wielu ludzi liczy każdy grosz, gdzie seniorzy rezygnują z leków z powodu wysokich cen, a rodziny ograniczają wydatki, posłowie kupują sobie luksusowe akcesoria z pieniędzy podatników. To rodzi poczucie niesprawiedliwości i oddala polityków od obywateli. Kilometrówki i przejazdy, których nikt nie przejechał. Największe kontrowersje budzi jednak system zwrotu kosztów za przejazdy, zwany potocznie kilometrówkami. Poseł deklaruje, ile kilometrów przejechał prywatnym lub wypożyczonym samochodem, a następnie otrzymuje zwrot pieniędzy. I tu tkwi problem, bo nikt nie sprawdza, czy te podróże faktycznie miały miejsce. Najgłośniejszym przykładem jest afera Ryszarda Czarneckiego. Polityk miał wyłudzić prawie 900 tysięcy złotych, rozliczając fikcyjne przejazdy. Z dokumentów wynikało, że pokonywał dystanse fizycznie niemożliwe. A jednak przez lata system działał tak, że nikt nie kwestionował jego rozliczeń. Podobne mechanizmy funkcjonują również w obecnym parlamencie. Rekordzistami w rozliczaniu kilometrówek są posłowie Polskiego Stronnictwa Ludowego. W ciągu pół roku potrafili pobrać średnio 44 310 zł na osobę. To kwota większa niż roczna pensja wielu Polaków. Na tle tych danych wyróżniają się także indywidualne rekordy. Grzegorz Braun wydawał średnio 171 zł dziennie na taksówki. Dziennie. W skali miesiąca daje to ponad 5000 zł. Tyle, ile wielu obywateli zarabia, ciężko pracując przez cały miesiąc. Elastyczny system, brak kontroli i furtka do nadużyć. Oficjalnie system finansowania działalności posłów ma być elastyczny. Chodzi o to, by mogli dostosować wydatki do swoich potrzeb. W praktyce oznacza to jednak brak kontroli i otwartą furtkę do nadużyć. Nikt nie sprawdza, czy biuro rzeczywiście działa, czy strona internetowa istnieje, czy przejazdy faktycznie miały miejsce.
Posłowie sami decydują, co kupują i jak rozliczają koszty. Kancelaria Sejmu jedynie przyjmuje dokumenty. W takiej sytuacji trudno mówić o przejrzystości i odpowiedzialności. System, który miał wspierać działalność posłów i ułatwiać kontakt z wyborcami, w wielu przypadkach zamienia się w mechanizm drenowania publicznych pieniędzy. A ponieważ kontrola jest iluzoryczna, kolejne afery powtarzają się z kadencji na kadencję.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.